Tym razem to nie film zachwalający pobyt w hotelach grupy Anders. To zaproszenie do sięgnięcia po książki, które znajdziecie Państwo w bibliotekach każdego naszego hotelu. Trzy spośród nich polecimy szczególnie.
W grupie Anders w trzech hotelach, a tak naprawdę nawet w pięciu, swego czasu postawiliśmy na kulturę. Kultura, która się objawia kilkoma elementami, bo i sztuka, pani Czubaszek w Rynie, no i tak naprawdę duża historia związana z księgozbiorem, z książkami, bibliotekami, bo Krasicki to biblioteka biskupa Krasickiego, w Rynie sięgająca głęboko nawet średniowiecza. Wszędzie w tych z naszych obiektów funkcjonują biblioteki, co jest rzeczą niebywałą, bo tak naprawdę w hotelach czy w ogóle w turystyce książka jest tam gdzieś daleko z boku, a myśmy postanowili stworzyć duże księgozbiory, które udostępniamy wszystkim naszym gościom, a poszliśmy jeszcze dalej. Postanowiliśmy być wydawcami, prawda, i każdy z naszych obiektów ma swoją historię spisaną w naszym przekonaniu znakomitym wydawnictwie, jednym, drugim, trzecim, bo każdy z tych trzech obiektów naszych ma własną opowieść, własną książkę sięgającą i historii tego miejsca, historii obiektów i ludzi, którzy wokół tych naszych hoteli no, żyli, funkcjonowali i tworzyli też również własną historię. Historie, które są zawarte w naszym przekonaniu w ciekawym, w ciekawej formule, książki sensacyjne, ale opierające się na autentycznej wielokrotnie historii. Poprosiliśmy do współpracy tutaj naszego regionalnego, znakomitego pisarza, pana Sebastiana Mierzyńskiego, który potrafił zrozumieć naszą ideę i naszą chęć, historię i stworzył w moim przekonaniu bardzo ciekawe, ciekawe wydawnictwa, które mam przekonanie będą cieszyły wielu.
Mam nieprawdopodobne szczęście, że zawsze udaje mi się łączyć pracę z przyjemnością. Przyjemność to tak naprawdę była związana z tym, że we wszystkich trzech miejscach, które opisywałem w kolejnych książkach, zarówno w Tajemnicach Zamku w Rynie, w Muzie Krasickiego, w Tajemnicach Jeziora Szeląg, miałem okazję nocować no, w fantastycznych miejscach. E, przywiązuję wagę do tego nocowania zupełnie nieprzypadkowo, bo najczęściej natchnienie przychodzi właśnie w tym miejscu. I na pewno wszystkie te trzy miejsca łączy to, że one mają absolutnie fantastyczną atmosferę. E, historię też. E, I udało się po prostu w tych trzech książkach połączyć e, i atmosferę, e, urok wypoczynku, ale też i jej wątek sensacyjny i arcyciekawą historię naszego regionu, potocznie nazywanego Warmią i Mazurami.
Tajemnice Jeziora Szeląg jest spośród tych wszystkich trzech książek książką najbardziej sensacyjną i też ma um, taką historię troszeczkę jak z Rynem, ponieważ byłem świadkiem tego, jak um, hotel w Starych Jabłonkach, HotelAnders się rozbudowuje. No ale przyjechałem już w momencie tutaj pisać, zbierać materiały do książki, kiedy on był cały przygotowany i gotów na przyjęcie gości. Tak jak Państwo go widzicie, to tak jest w tej najświeższej formie. Wątek sensacyjny, który się pojawia we wszystkich tych trzech powieściach, bierze się z tego, że tak naprawdę one wyrastają z ducha, z nurtu książek pisanych przez Zbigniewa Nienackiego, pana Samochodzika, które one zawsze miały ten taki wątek, moment kryminalny. No i też książka Tajemnice Jeziora Szeląg ma to szczęście, że przez fanów serii pana Samochodzika otrzymała tytuł książki samochodzikowej za rok dwa tysiące dziewiętnasty. No to już jesteśmy blisko szlaku napoleońskiego. W pobliskiej Ostródzie cesarz Francuzów nocował, więc ta książka troszeczkę zahacza o Napoleona Bonaparte. To jest książka, która zahacza też o to, co działo się tutaj w tym regionie w bardzo smutnym czasie, w czterdziestym piątym roku i tuż po. Opowiada historię też taką sensacyjną, szpiegowską z okresu tuż przed wybuchem drugiej wojny światowej. I opowiada też o historii najstarszej. I teraz rodzi się często pytanie, to ono się pojawia na spotkaniach autorskich, ile w tych moich książkach jest prawdy. Proszę Państwa, to jest tak, że książka ma zachwycać, ma czarować, a Państwo musicie sami rozpoznać, gdzie jest prawda, a gdzie jest kłamstwo. Ja nie kłamię.
Tajemnice Jeziora Szeląg w wydaniu książkowym są dostępne w recepcji każdego z hoteli grupy Anders. Miłośnicy audiobooków mogą pobrać wersję audio tej książki w internecie na audioteka kropka p l. Oto fragment, który specjalnie dla Państwa wybrał autor książki. Czyta Maciej Mydlak.
Róża Goździk chwyciła mnie za rękaw bluzy i pociągnęła do namiotu kancelaryjnego. Na stołach ułożono resztki znalezionych ciał. Były lepiej zachowane niż te pierwsze makabryczne znaleziska. Po resztkach odzieży bez trudu można było rozpoznać, że byli to kobieta i mężczyzna. Można ich obejrzeć? Nachyliłem się nad mężczyzną. Możesz nawet dotykać, tylko w tym. Policjantka podała mi maseczkę i lateksowe rękawiczki. Dotknąłem wypukłości na niegdyś szarym mundurze mężczyzny. Śmiało, zachęcała mnie Róża.
Wziąłem chusteczkę nasączoną specjalnym, nieagresywnym środkiem czyszczącym. Przedwojenny pilot Luftwaffe, orzekłem. Każdy bez czyszczenia widzi, że to odznaka pilotów, ale skąd ta pewność co do datowania? Komisarz Goździk podparła się pod boki. Orzeł ze skrzydłami w kształcie litery V trzyma w szponach swastykę na tle wieńca z liści laurowych z lewej i dębowych z prawej strony, wyjaśniłem. Kształt odznaki nie zmienił się do końca wojny, ale jak łatwo się domyślić, z czasem wykonywano ją z tańszych materiałów. Ta jest solidna, z tombaku, powlekanego specjalnym stopem miedzi, cynku i niklu. Orzeł został oksydowany chemicznie. Charakterystyczne jest wykończenie wieńca na specyficzny srebrny kolor nadający wygląd zmrożonego. Zwróćcie jeszcze uwagę na beczułkowy zawias agrafkowego zapięcia. Staranne wykonanie nitów może również świadczyć o wyprodukowaniu odznaczenia jeszcze w pokojowych warunkach. Wyprostowałem się i natknąłem na zdumione spojrzenia policjantki i archeologów. Brawo! Roześmiał się Piotr. Dałeś im czadu. Nie mów, że tylko ty to wiedziałeś, warknęła Julita. Nie mamy pewności, czy to wszystko jest prawdą, dorzuciła Majka. Co jeszcze można o nim powiedzieć? Róża powoli skinęła głową. Czapka? Zapytałem. Jeszcze nie znaleźliśmy. Jeśli nie znajdziecie dokumentów, to metka bluzy mundurowej może zawierać dane osobowe tego człowieka, podpowiedziałem. Sprawdzaliśmy kieszenie i nic. Policjantka rozłożyła ręce. A ta pani? Róża odwróciła się. Otwieraliście torebkę? Zapytałem. Piotr podał mi szerokie, niskie pudełko. W środku leżały zabezpieczone folią bilet, jakiś kartonik papieru, szminka, chusteczka do nosa, nieduża puderniczka i kwadratowa koperta z metalowej folii o boku około czterech centymetrów. Kobieta wyzwolona. Komisarz Goździk tylko skinęła głową. Szminka, mruknąłem, znanej firmy działającej w Europie już przed wojną. Mocowałem się, by przez folię zdjąć zakrętkę. Nieużywana, zauważyłem. Krwisto-czerwona powierzchnia była równa. Po prostu nowa. Majka wzruszyła ramionami. Nie służyła do upiększania, ale miała odwrócić uwagę strażnika. Odpowiedziałem. Jezus Maria, krzyknęła Julita. Co ty wygadujesz? Jakiego strażnika? Dobrze wiesz, jak reaguje mężczyzna, kiedy kobieta w jego obecności maluje usta. Przyjrzyjcie się. Wskazałem palcem na maleńki otwór w środku barwnego trzpienia.
Średnica jak do igły. W podstawie rączki są żłobienia, które mogą być przyciskami. A teraz zróbmy to tak. Mimo woreczka foliowego udało mi się wysunąć z obudowy trochę rdzenia, a z niego jak język żmii wychynął czubek igły. To mogła być broń lub narzędzie do popełnienia samobójstwa. Zostaje jeszcze torebka, pewnie również z podwójnym dnem lub skrytkami w szwach czy paseczkach. Kim ona była? Julita była zafascynowana. Jakaś Mata Hari, ocenił Piotr. Szpieg? Róża przyglądała mi się uważnie. Szpieg, przytaknąłem.
Tajemnice Jeziora Szeląg, Tajemnice Zamku w Rynie i Muza Krasickiego składają się na cykl powieści Mazurskie Tajemnice. Wszystkie one są dostępne również w formie audio na audioteka kropka p l. Życzymy miłej lektury czytającym i słuchającym.